Ogród pełen przyjaciół. W pewnym małym miasteczku, gdzie wszyscy mieszkańcy znali się nawzajem, żył mały konik polny o imieniu Józio. Józio był pełen energii i radości, ale ostatnio coś się zmieniło. Przyszła pora, aby Józio poszedł do zerówki. Wcześniej spędzał większość czasu w domu, bawiąc się ze swoim młodszym bratem. Nowa zerówka była piękna, otoczona zielonym ogrodem pełnym kwiatów i drzew. Jednak Józio czuł się tam bardzo samotny. Bał się innych dzieci i nie chciał się z nimi bawić. Każdego dnia siedział sam na ławce, marząc o powrocie do domu. Pewnego dnia, kiedy Józio siedział na ławce, zauważył, że w ogrodzie pojawił się nowy kwiat. Był to piękny, żółty tulipan, który wyróżniał się spośród innych kwiatów. Józio postanowił podejść bliżej, aby go obejrzeć. Kiedy zbliżył się do tulipana, usłyszał cichy głos. Józio, dlaczego jesteś taki smutny? Zapytał tulipan. Józio był zaskoczony, że kwiat do niego mówi, ale odpowiedział: Boję się innych dzieci. Nie chcę się z nimi bawić. Tulipan uśmiechnął się i odpowiedział: Nie musisz się bać. W ogrodzie jest wiele przyjaciół, którzy chętnie cię poznają. Musisz tylko otworzyć swoje serce. Józio postanowił spróbować. Następnego dnia, kiedy zobaczył grupę dzieci bawiących się w ogrodzie, podszedł do nich. Początkowo czuł się bardzo niepewnie i chciał się wycofać, ale przypomniał sobie słowa tulipana. Jedno z dzieci, mała biedronka o imieniu Ania, zauważyła Józia i zaprosiła go do zabawy. Józio poczuł, jak jego serce bije szybciej. Czy powinien przyjąć zaproszenie? Czy może lepiej wrócić na swoją ławkę? Józio postanowił zaryzykować. Dołączył do zabawy i szybko odkrył, że inne dzieci są bardzo miłe i chętne do poznania nowych przyjaciół. Ania pokazała mu, jak grać w różne gry, a inne dzieci opowiadały mu o swoich ulubionych zabawach. Józio zaczął czuć się coraz bardziej pewnie. Zrozumiał, że jego obawy były niepotrzebne, a nowi przyjaciele sprawiają, że czuje się szczęśliwy. Pewnego dnia podczas zabawy Józio zauważył, że tulipan, który do niego przemówił, zakwitł jeszcze piękniej niż wcześniej. Jego płatki lśniły w słońcu, a zapach był niesamowity. Józio zrozumiał, że to symbol jego własnej przemiany. Tak jak tulipan rozkwitł, tak i on otworzył się na nowe doświadczenia i przyjaźnie. Józio podszedł do tulipana i powiedział: Dziękuję, tulipanie. Dzięki tobie odkryłem, że nie ma się czego bać. Nowi przyjaciele są wspaniali. Tulipan odpowiedział: Cieszę się, że znalazłeś swoją drogę, Józiu. Pamiętaj, że zawsze warto otworzyć serce na nowe przygody.
Józio wrócił do domu, pełen radości i dumy. Opowiedział swojemu młodszemu bratu o swoich nowych przyjaciołach i o tym, jak pokonał swoje obawy. Brat Józia był zachwycony i nie mógł się doczekać, kiedy sam pójdzie do zerówki. Od tego dnia Józio codziennie bawił się z nowymi przyjaciółmi w ogrodzie. Zrozumiał, że nie ma się czego bać, a nowe znajomości mogą przynieść wiele radości. Historia Józia pokazuje, że warto otworzyć swoje serce na nowe doświadczenia i przyjaźnie. Czasami strach przed nieznanym może nas powstrzymać, ale kiedy odważymy się zrobić pierwszy krok, odkrywamy, że świat jest pełen przyjaciół, którzy chętnie nas poznają. Pamiętaj, że każdy nowy dzień to szansa na nowe przygody i znajomości.